To, że się to wydarzyło w naszym mieście, to oczywiście jeszcze bardziej sprawia, że przeżywamy to mocniej, aczkolwiek to mogło się wydarzyć tak naprawdę wszędzie. Dlatego, że no niestety w tych dzisiejszych czasach ta nienawiść do drugiego człowieka jest gdzieś tam wszechobecna. A my dzisiaj, będąc tutaj, chcielibyśmy bardzo mocno zaakcentować, podkreślić, powiedzieć to głośno, że nie godzimy się z agresją, nie godzimy się z wszelkimi formami przemocy i chcemy po prostu kochać ludzi, kochać drugiego człowieka. Może uczcijmy pamięć Nadii taką wspólną minutą ciszy.